Cześć, dzisiaj omówimy sobie dwie sprawy, dwie sprawy, które mogą Was nurtować, mianowicie po pierwsze mamy zmiany w moim prądzie pięć zero, moim prądzie, który w zasadzie za chwilę się kończy, ale jakieś zmiany zostały wprowadzone i za chwilę o nich powiem. A druga sprawa to ceny ujemne, które w tym miesiącu, a więc w październiku, zaczęły się pojawiać nam tutaj w kwestiach godzinowej sprzedaży energii. No i pytanie, czy mamy się czego obawiać, czy mamy się czego bać, no i jaka ta cena realnie jest. Zaczniemy sobie od mojego prądu. W moim prądzie zmiana, jaka weszła, dotyczy przede wszystkim osób, które już kupiły sobie instalację fotowoltaiczną i skorzystały z innego dofinansowania niż mój prąd, czyli na przykład dofinansowania gminnego, dofinansowania z gminy, gdzie było powiedzmy kilka tysięcy tylko do zapłaty, bo dla przykładu dostaliśmy instalację o mocy pięciu, sześciu czy trzech kilowatów, a do zapłaty było powiedzmy trzy, cztery czy pięć tysięcy złotych. Tak czy inaczej dofinansowanie tutaj możemy uzyskać, natomiast otrzymujemy dofinansowanie z mojego prądu nie na fotowoltaikę, a na wszystko inne, czyli możemy dostać dofinansowanie na pompę ciepła, na magazyn energii, na system zarządzania energią, kolektory słoneczne yy, czy magazyn ciepła, nie? Więc na to możemy uzyskać yy, dofinansowanie. Oczywiście warunek jest taki, jak, jak już nas mój prąd zdążył do tego przyzwyczaić, a więc przejście na net billing, a więc na mm, zasady sprzedaży energii. Więc jeżeli jesteśmy na net meteringu, to musimy przejść na net billing i taki jest wymóg. Natomiast jeżeli ktoś chce, to może po prostu z tego skorzystać, może uzyskać dodatkowe, mm, dodatkowe dofinansowanie właśnie czy to do pompy ciepła, czy do czegoś innego, a więc łączy się to teraz z innymi programami dofinansowań do fotowoltaiki. Więc jeżeli skorzystałeś z dowolnego programu dofinansowań do fotowoltaiki, czy to było Czyste Powietrze, czy to była dotacja Mój Prąd, czy to była dotacja jakaś gminna, albo jeszcze jakaś tam inna wymyślona, no to tak czy inaczej możesz skorzystać na te wszystkie usługi dodatkowe, które są w moim prądzie wypisane. No i z tego możemy sobie skorzystać pod jednym oczywiście tym warunkiem. Jeżeli chodzi o mój prąd, na ten moment zostało się jeszcze trzysta milionów, przenika, więc tam trzysta dwadzieścia milionów się jeszcze zostało. Nie tak dawno dorzucali czterysta pięćdziesiąt, więc jest szansa, że faktycznie do końca tego programu, do grudnia nam tych pieniędzy z mojego prądu wystarczy. No i teraz kwestia net billingu, kwestia sprzedaży energii. W zeszłym miesiącu mieliśmy średnią cenę sprzedaży na poziomie czterdziestu groszy mniej więcej. W tym miesiącu już Wam zdradzę, też mniej więcej taka cena średnia będzie wychodzić. Ale nie o średnią cenę chodzi miesięczną, a o ceny godzinowe, a więc coś, co wchodzi nam już w przyszłym roku, w lipcu i to nas będzie bardzo, bardzo mocno e, interesować. Wziąłem sobie tutaj ceny za cały październik i to, jak one wyglądają. Posortowałem je nie datami, a od najniższej ceny, którą mieliśmy, do ceny najwyższej. No i jak widzicie, mamy Tutaj, jeśli dobrze widzę, tak, szesnaście godzin w październiku na ten moment było, a to nagrywam dwudziestego drugiego października. Mieliśmy szesnaście godzin, kiedy ta cena energii była faktycznie poniżej zera, czyli w założeniu wprowadzając energię do sieci powinniśmy dopłacić, tak? Czyli no, nie opłaca się wpuszczać energii, lepiej było fotowoltaikę wyłączyć. Czy tak? Nie. Ponieważ jeżeli chodzi o ustawę, jeżeli chodzi o klientów indywidualnych, jeżeli nawet wprowadzamy energię do sieci i cena byłaby ujemna, ta chwilowa, ta godzinowa cena byłaby ujemna, to i tak oddajemy wtedy po prostu za darmo. Czyli nigdy nie będzie sytuacji, że musimy dopłacać, przynajmniej no, w świetle tej ustawy, którą mamy. Czyli nie będzie sytuacji, że musimy dopłacać za energię. Wygląda to w ten sposób, że jeżeli jest cena ujemna, to ta cena jest przepisana powiedzmy na zero, prawda? Czyli nie może być nigdy cena sprzedaży niższa niż zero. W najgorszym wypadku będziemy oddawać energię za darmo. No i właśnie w, właśnie, właśnie w październiku, na ten moment, gdzie minęło nam dwie trzecie października, no to mieliśmy szesnaście godzin, gdzie faktycznie ta cena była, cena była ujemna. Te ceny pojawiały się w różnych porach, jak tutaj widzicie, bo zarówno o drugiej w nocy, o trzeciej w nocy, o trzynastej, dwunastej, czternastej, w różnych godzinach, krótko mówiąc, się pojawiała ta, ta cena ujemna. Było też kilka godzin, gdzie było blisko tej ceny ujemnej, czy blisko zera, więc, więc tam powiedzmy siedem groszy za kilowatogodzinę, czy coś takiego, prawda? Tutaj też mm, można wi- widzieć, że to było raczej tak nad ranem albo w nocy, swoją drogą ciekawe czemu, nie? Ale tak czy inaczej w tych godzinach faktycznie ta cena była, była bardzo, bardzo, bardzo niska. Tutaj też no, można się zastanowić w takim razie nad e, faktycznie te, tymi instalacjami wschód-zachód, tak? Bo założenie takie teraz modne, że na wschód-zachód montować, żeby były lepsze ceny, no tu nam jednak pokazuje, że niekoniecznie ceny przynajmniej z rana są faktycznie wyższe. Jednak te ceny mogą być stosunkowo, stosunkowo niskie. Jak sobie przejdziemy na drugi koniec, a więc najwyższe ceny, jakie mieliśmy w październiku, no to też mieliśmy, ile to będzie? No, trochę będzie tych godzin. Realnie trzydzieści dwie godziny były takie, gdzie mieliśmy cenę sprzedaży powyżej siedemdziesięciu groszy. Czyli też, też ta cena była całkiem wysoka, no i już fajna, tak? Znowu tutaj, jeżeli sobie spojrzymy na te godziny, to były raczej godziny wieczorne, dwudziesta, dziewiętnasta, dwudziesta pierwsza, osiemnasta, więc jednak mamy jakiś taki schemat, gdzie cena yy, powiedzmy w południe czy rano będzie niższa, wieczorem jest wyższa. Przynajmniej tak to wygląda w październiku, nie? Um, możemy sobie posprawdzać jakieś inne miesiące, żeby jakiś schemat być może z tego z tego, z tego wyciągnąć, no bo jeżeli się okaże, że na przykład popołudniami mamy faktycznie dużo wyższe ceny niż z rana, no to wtedy nie tyle instalacje wschód-zachód, co instalacje zachodnie będą miały nieco większy sens ekonomiczny, jeżeli chodzi o cenę sprzedaży energii. Chociaż też widzimy tutaj, że czasem o dziewiątej czy ósmej również ta cena była, była stosunkowo wysoka. Myślę, że zrobię sobie jakąś, jakąś analizę taką krótszą tego, jak to faktycznie wyglądało i jak to wygląda z tymi cenami, a więc kiedy mamy faktycznie te ceny wyższe. Jeżeli weźmiemy sobie wszystkie ceny, o, łącznie nawet z tymi minusowymi, więc troszeczkę zaniżymy, ale to nic. Jeżeli weźmiemy sobie wszystkie ceny do dwudziestego drugiego października, no to wychodzi nam średnia rzędu, o, powiedzmy czterdziestu groszy za kilowatogodzinę, czyli w zasadzie taka sama jak w poprzednim miesiącu. No, zakładałem na początku roku, że faktycznie ta cena średnia miesięczna będzie oscylowała w granicach pięćdziesięciu groszy, oscyluje w granicach czterdziestu, więc dwadzieścia procent mniej niż, yy, niż ja to, no, powiedzmy sobie zakładałem, yy, więc, więc jest trochę gorzej. Natomiast no, widzimy, że tutaj ta średnia cena faktycznie będzie oscylować w tych granicach, przynajmniej na ten moment. Nie mamy dużo tych godzin z, z cenami ujemnymi, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości. Natomiast to, co istotne, to to, że nie ma się czego bać, jeżeli chodzi o to, że będziemy dopłacać do tego, że wprowadzamy energię do sieci, bo nie będziemy. Natomiast no, w najgorszym przypadku po prostu nie zarobimy, tak? Więc będziemy wpuszczać energię do sieci za darmo w określonych godzinach. No i tutaj magazyn energii faktycznie mógłby się przydać. Magazyn energii albo magazyn ciepła. To tak naprawdę chodzi o magazynowanie jakiejkolwiek energii, nie tylko energii elektrycznej, ale wykorzystanie tej energii, żeby nie wpuszczać za darmo albo za jakieś bardzo małe pieniądze. Jeżeli mamy możliwość wykorzystania tego, ustawienia jakichś harmonogramów, no to trzeba z tego, e, trzeba z tego po prostu korzystać. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Do usłyszenia. Cześć.